Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Genetic i dzisiaj razem z wami otworzę takie oto Pikachu Day, najnowszy produkt od firmy Pokemon razem z Ascended Heroes. No i zobaczymy, co nam tutaj wypadnie w takim oto produkcie. Mamy piękną promeczkę, mamy tutaj dwa boostery z Phantasmal Flames oraz jeden z Mega Evolution i fajny coinik. Jest to przedsmak, można powiedzieć, tego, co dostaniemy na trzydziestolecie, co widzicie tutaj po tym logu i po prostu przejdźmy do otwierania. No i dobra, lecimy sobie z tym. Zacznijmy od tego. Zacznijmy po prostu od tego i otwórzmy to. To akurat otwiera się raczej w miarę przyjemnie, chociaż już widzę, że chyba się pomyliłem. No, nie jest to zbyt przyjemny produkt do otwierania, ale nie jest on też najtrudniejszy, tak jak blistry z Ascended Heroes, które swoją drogą przed chwilą otwierałem. Wy ten odcinek już prawdopodobnie widzieliście, a jeżeli nie widzieliście, to jest on aktualnie na kanale. No i zobaczmy, co my tutaj mamy w tym Pikachu Dayu. Nie będę udawał zaskoczonego, bo otwierałem już ten Pikachu Day i to w ilości sztuk yy, dwa albo trzy. No i co? No i zobaczcie to sobie sami. Piękny coinik, oprócz tego piękna, ale to naprawdę piękna promka Pikachu. Yy, ta chyba Swirla niestety żadnego nie ma, ale nadal promka jest po prostu prze, prze piękna. Odłożę ją sobie tutaj i oprócz tego trzy boosterki. Dwa Phantasmal Flames, jeden Mega Evolution. Z Phantasmal Flames polujemy oczywiście na tego Charizarda yy, i z Mega Ewolucji polujemy na te oto właśnie karty. No i co? Jedna karta do przodu i lecimy z tym. Dobra, mamy tutaj yy, Mroczną Energię, za nią Gastly'ego, również mrocznego. Dalej Pawmi, Charcadet, Eternus, Battle Cage, Brambleghast, Murkrow, za Murkrowem Dewgong i na ostatniej karcie Mega Diancie E X. Okej, jest E X w pierwszym boosterku, nie ma tragedii i lecimy od razu do kolejnego Phantasmala. Mega Ewolucję sobie zostawiam jako taki yy, podwieczorek, bo z Mega Ewolucji robię Master Set, Phantasmal Flames, tylko zależy mi na Charizardzie i Phantasmalem już szczerze żygam, więc yy, po prostu chcę szybko mieć to za sobą. Dalej Trapinch, Sandile, Piplup, mój ulubiony Pokemon. Yy, mam swój binder page Piplupa, który widzicie może właśnie na ekranie. Nie wiem, czy będzie chciało mi się dodać, ale jeżeli będzie chciało mi się dodać, to widzicie właśnie na ekranie. Dalej Dizzying Valley i mamy Dewgonga! Okej, okej, okej. Dewgong to jest przepiękna karta. Nie wiem, dlaczego ona jest warta tak mało. Prawdopodobnie przez to, że jest to mały set i że mamy na nią dużą szansę, ale jest ona prze, prze piękna. I na ostatniej karcie nic ciekawego, tylko Ambipom, ale pięknie Dewgong wita moją kolekcję. Już nie pierwszy, nie ostatni na pewno, ale fajnie, że jest. Dobra, włóżmy go sobie do toploaderka i przejdźmy zaraz do Mega Ewolucji. Jest spoko, jest naprawdę, naprawdę spoko póki co. Mega Ewolucja.
Tutaj musi być jakiś banger. Tutaj po prostu musi być jakiś banger. Code cardzik dla was, jedna karta do przodu. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Stalowa Energia. Dalej Nuzleaf, Chikorita, Mantine, Forest of Vitality, Exeggutor, Latios, Lopunny, zaraz za nią Alakazam i na ostatniej karcie niestety Kyogre tylko. No nic ciekawego z Mega Ewolucji, ale otwórzmy sobie od razu naszego drugiego Pikachu Day'a i zobaczmy, co będzie z drugiego właśnie boksika. Dzisiaj odcineczek będzie nieco krótszy, bo nie przygotowałem się wystarczająco, a tak właściwie przygotowałem się, no ale wiecie, jak to jest. No jak boosterki wpadają w ręce, to trzeba je otworzyć, no. I czasami nie wytrzyma się aż do momentu ustawienia całego setupu i w ogóle przygotowania się. Promeczka, coinik. Jeżeli chcecie takiego coina razem z promeczką, to możecie mi dać znać w komentarzu, może wybiorę sobie jakąś jedną osobę, która właśnie taki zestaw dostanie, a my przejdźmy do Phantasmala i liczymy na Charizarda. Trafiam Charizarda, nie wiem, co robię. Po prostu nie wiem, co robię, po prostu dajcie mi Charizarda, Buneary, Drakuma, Milcery, Oddish, Granbull, Blowtorch, Wigglytuff, Toxel i za Toxelem Buneary jeszcze raz i na ostatniej karcie niestety tylko Zacian. Code cardzik dla was i lecimy od razu z kolejnym Phantasmalem. Cyk, cyk, cyk. Przekładamy jedną kartę. I tym razem musi być Charizard. Nie zliczę, ile otworzyłem Phantasmali. Na pewno, licząc czystą statystyką, licząc czystą matematyką, ten Phantasmal powinien dać mi Charizarda. Jedyny Charizard, jakiego dostałem, to był Charizard E X zwykły Double Rare. Nie dostałem nawet S R-ki, nie dostałem S I R-ki, nie dostałem złotego, a tych Phantasmali otworzyłem w życiu, wydaje mi się, że więcej niż, kurde, nie jedna osoba. Więcej niż większość osób nawet bym powiedział. A my zobaczmy, co tutaj będzie. Liściasta Energia, Seedot, Ralts, Stufful, Sizzlipede, Risky Ruins, Huntstone, Tinkaton, Acerola i Scorbunny na ostatniej karcie nic ciekawego, czyli z całego boksa nie mamy żadnego hitu, a z poprzedniego boksa mamy Dewgonga i Mega Diancie. Sami ocencie, jak to wyszło, moim zdaniem nie jest aż tak źle. No sześć boosterów, mamy Illustration Rare'kę, mamy E X-a, mamy dwie fajne promeczki, mamy fajnego coina, ale oczywiście człowiek chciałby więcej. I z takim słowem właśnie chciałbym skończyć dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie.